Siemaneczko, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj ciąg dalszy budowania. Budujemy z płyt warstwowych. A co budujemy? To nic nie budujemy. Stwierdziłem, nie będę tutaj stawiał żadnej szopki, bo to tak by była szopeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dotąd w sumie, bo płyta jest. 5, do tamtego okolnika 5. Kolejny taki pierdolnik mały by to był. Nic nie dający. Narobiłby się przy tym dużo więcej, a tak ocieplą ta hala co jest, bo to jest główny garaż, w którym tutaj remontujemy, działamy zimą, także tutaj musi być ciepło. Na pewno by coś dało, jakby tutaj postawił z boku ten garażyk, no ale to dużo czasu, niepotrzebne by to było, bo to i tak za dużo nie do. Za dużo nie do, żeby pochować wszystkie maszyny, to by musiała być wiata 6 na 20 i wtedy by się tam może poupychało wszystko. A tak 5 na 5, no to taki garaż jest na jeden traktor, dwa auta i tyle, nie? Także dzisiaj będziemy zajmować się tutaj. Będziemy odkręcać te płyty. Musimy podkręcać te wszystkie płyty, zrobić tu ogólnie porządek. I kręcimy na tył, ocieplą se to i nic mnie już więcej nie interesuje. Tutaj te płyty, te blachy, które odkręcamy, wykorzystamy na tutaj taki przydach jeszcze, no i tutaj najwyżej coś się postawi już pod dachem. Ale tak, no to nie stawiamy kolejnych małych szopek, bo to jest do nas po prostu zabójstwo. Nie może być takich rzeczy. Tak, tutaj jest wszystko jak w bazylice w Licheniu. Wszystko do odkręcania. Troszkę się tutaj trzeba będzie namęczyć, ale spoko, ogarnie się. Będziemy musieli urwać ta pianka, bo tutaj ta blacha jest przypiankowana z tyłu. No ja sobie tutaj zacznę ogarniać. <clears throat> Bo widzicie, na razie jest rozpierdol, nie? Na razie jest bajzel. Ogarniemy wszystko, żeby szło tutaj chodzić i zaczniemy działać, bo tutaj też na pewno pod tą plandeką trzeba będzie skuć krawężniki, że tak powiem. I potem te płyty będziemy kręcić. Tutaj trzeba raz, dwa. Tutaj trzeba w sumie dwie płyty. Dwie te, jedna tamta, ta ucięto już i góra se wykończymy steropianem. <clears throat> Bo zostanie taka szpara 5 cm czy 6. No to stwierdziłem, już nie będziemy tutaj nic kombinować za dużo, bo te płyty są poobcinane. Na wysokość tam brakowało widocznie. Wykorzystamy te obcięte. Zrobimy to z tych obciętych, żeby ich też wykorzystać. No a tu mi zostaną wtedy raz, dwa, trzy, cztery płyty mi zostaną. Przyszłościowo będzie można ich jeszcze na coś użyć, nie?
Bydymy coś stawiać w przyszłości, no to już jedna ściana wyjdzie z tego, nie? Także dzisiaj... Aha, i że to jeszcze jest takie brudne. Że to jest takie brudne, no to patrzcie, bo to jest folia jeszcze na tym. Także jak odkleimy ta folia, no, bo jak to wyczyszczymy, to to jest taki... Kurde, może by stykło umyć, a folia zostawić. Zobaczymy, zobaczymy. Bo na razie tym się nie zajmujemy. To jest później, nawet jakby nie w tym roku, jak przyjdzie zima, że nie pójdzie, nie będzie się dało umyć, no to w przyszłym roku to ogarniemy. Na wiosnę. Dzisiaj musimy pierdyknąć ta ściana całą. I to jest główne zadanie nasze. Jest godzina 8 rano. Zabieramy się do działania. Dobra, powoli już tutaj zaczynam działać. Fajnie się odkręca te blachy, bo trzymie ich pianka. Także nie spadają na ziemię. Rękawiczka do... Także spokojnie samemu sobie tutaj daję rady. No teraz musimy troszkę skrócić ta deska, te dwie. Tutaj damy deska do samej góry, żeby było do czego te płyty kręcić. Następnie jakaś tutaj w połowie, na środkowym słupie. No i tak zrobiłem pora desek, tylko żeby było do czego się przykręcić. Bo widzicie, tutaj to jest praktycznie, że no troszkę będzie odstować. Ale to nic, no. Tam żadne zwierzątko nie podędzie. To kto mi pisze zaś? Brańczyk Sławomir. Sławek to Sławomir? Nie wiem. Chyba ja. Dobra. Jadymy z kolejną płytą. Widzicie, stoi. Stoi, także ja teraz tu se to damy. Na spokojnie ją odrywam. I bez uszkadzania. Nic nie spadnie. Dajemy ją tu. Tu, bo to są blachy. Ała. To są blachy do ponownego wykorzystania. To są blachy, które mi zostały kiedyś. I one były tutaj ułożone. I możesz godać, nie ruszaj tych blach. No to rozpatrza, tu są wciśnięte. Godo, miałeś tego nie robić, bo rysujesz te blachy. Potem na drugi dzień zaś są wyciągnięte, zaś są tu ułożone. No kurwa, no... Ręce opadają. No i już były tak porysowane, jak będą wyjebane na te blachy. Niech tu leżą i zgniją już. Bo to jedyne, co bych z nimi zrobił, to na złom. Bo ja <clears throat> byle czego nie robię.
Raz, ile jeszcze? Trzy blachy. No najgorzej na tym zakręcie wyjdzie. Tam trzeba będzie troszkę pokombinować, jak to zrobić, ale ogarniemy jakoś. Jeszcze muszę zajechać do sklepu po wkręty. Kupię 50 sztuk i to poszło na ta jedna ściana. Kupimy jeszcze jedne 50 i będzie git. Myślę, że na Allegro kupię, bo będą tańsze, ale okazało się, że tańsze są u nas w sklepie. Dobra, to też trzeba będzie oderwać. Oderwiemy. Obejrzymy, jak to tu będzie wyglądać. O, się tu trzeba będzie... W sumie nie, tu jest fajnie. Fajny beton, ale widać, że myszy tu se lotały. No ale już nie będziecie lotać myszy. <clears throat> Dobra. Plus minus zaczynam mierzyć, bo musimy tutaj wyciąć na środku. Ta strona pójdzie od kraja, to będzie strona zewnętrzna. Tak, to będzie strona zewnętrzna. To musimy to obrócić o 180 stopni. Tak to tutaj wygląda. Została mi jedna deska przykręcić. W sumie to dwie. Tu jest jedna na kraju, tu na środku, tu i tu jakaś wyjdzie łączenie płyt. Tylko najpierw przykręcimy jedna deska, jedna płyta i zrobimy to idealnie na tym łączeniu, żeby już mieć to po prostu na środku, te dwie płyty. Można było przykręcić do deski. Trochę przyciszymy muzyka. Jest godzina. O, zdążę sobie to wszystko przygotować, zanim tu tata przyjedzie mi pomóc. Dobra, musimy to sobie obrócić tak, bo to będzie strona odtąd, odtąd, czyli tutaj musimy wymierzyć i wyciąć na tamten murek, co jest. O kurwa. Trochę to włoży też, bo tu już było cięte, widać, że one były skracane. Były skracane i no jest obcięte domy z tej strony. To będzie część wewnętrzną. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja. To będzie wewnętrzna część. W sumie to bez różnicy by było. Czy wewnętrzno, czy zewnętrzno. Ta jest zaś ładniejsza, czyściejsza. Ta jest czyściejsza. Dobra, to chuj. Zrobimy tak, tam się utnie trochę i to się wypośrodkuje.
To jest... W sumie każda strona jest tam poharatana trochę. To odstaje. Jak odstaje, to dodamy do ściany i tyle. Dobra, czyli to będzie wewnętrzne. I chuj, nie będziemy się spuszczać nad tym. Tam i tak nikt tego nie będzie widział. Dobra. Czyli tu jest góra. Tu jest góra. To jest wewnętrznie. Czyli od tamtej strony zaczynamy. I to było 2,90 jakoś. 2,90. Ja? Ja. Góra pasuje. 2,90 na 25. 2,90. Tak. 25. Przyłożymy. No było tak. Na 26. Dobra, tak. Plus minus i na 10 jakoś 11, czyli dotąd jakoś. Dobra. Czyli tu, tu i 11 jest tu. Do cięcia mam piła zwykło. Tak. Zwykłą piłą to tna do tego. Jakby sobie to wysunąć może. No na wiaderko to położymy. Dobra. Tak. Przedłużacz tniemy. Zwykłą do metalu jada, bo szkoda czasu. Także dzisiaj to chcę skończyć. Tata tu przyjdzie o 1:30. Myślę, że to skończymy. Jak jedna już płyta będzie przygotowana, to tylko się już ją przykręci od razu na to drugo i trzecia. Tutaj nie trzeba będzie ciąć skosów żadnych, także to pójdzie szybciej. No jedynie trzeba będzie ta końcówka podocinać, ale to się ogarnie. Dobra, ja to znaczył teraz. Tu, dobra. Uwaga na oczy.
Musimy uważać na oczy, bo nie mamy okularów. Dobra, tu wytniemy jakaś tyle, połówka. Dobra. Tak. Tak. Git. To się zapiankuje. Będzie igła. A tutaj jeszcze mam tak, że dową taki profil CD. Profil CD, żeby myszy się tu nie wpierdoliły. Tak. Aha, tu musimy to wyczyścić ten rowek, bo to nie wejdzie. Bo nam tu nic nie wlezie. No i oczywiście sklejamy to też na piance. Te łączenia płyt dową na piance, żeby to było szczelnie zrobione. Myślę, że będzie w sam raz. No i tak jak godowych. Nie chcę tu pierdolników więcej. Jak już robić kiedyś, to jedno, a konkretne. Bo zastawić się małymi szopkami to nie problem, ale mieć zero korzyści z tego, no to wiecie, o co chodzi. Dobra, zaczniemy od tamtej strony. Moi widzowie to ogarnięci ludzie, także wszystko rozumią. Nie trzeba im tutaj tłumaczyć takich prostych rzeczy, choć też się trafiają. Ale to raczej nie widz. Bo na przykład ktoś ostatnio pisał, że nie dawam aktualnego kontentu. Czyli wiaty na przykład, bo ostatnio wleciał film ze żniw kukurydzianych. No, do kogoś to może jest niezrozumiałe, ale ja tutaj nie robię codziennie. Ja nie robię codziennie i filmy staram się wrzucać systematycznie. Więc jak nie mam nagranego świeżego, to wrzucą zaległe, a zaległe też po prostu kiedyś trzeba dać. Więc nie ma się co dziwić, że nie zawsze są filmy z dni bieżących. Na pewno jeszcze wlecą, bo jeszcze mam filmy z orki, jeszcze mam filmy z siewu pszenicy. Także to jeszcze wszystko jest do dodania, ale Jak będzie czas. Tamte filmy wymagają więcej obróbki, bo to raczej robię już takie dłuższe filmy. Teraz tutaj widzicie, dużo się dzieje. Szybko to idzie ogarnąć. Także te materiały też się szybciej robi, bo nagrywam już te kluczowe momenty same i mniej jest po prostu tego wycinania wszystkiego. Dobra. To tak mamy tu wycięte, to jeszcze musimy wyciąć tu przodek. Miara. Ile tego przodka tu będzie? Odtąd też 25. 25 od kraja. 25 jest tu. Mamy 26. Dobra, na 10. Na 10. No jest, niech jest na 10, chuj. Się zapiankuje reszta. Dobra. Reszta się zapiankuje i będzie. Dobra, gdzie to jest? Tu? Nic nie widać tu. Też wytniemy sobie połówko. Tak samo pianka przyjdzie, wyrówno i będzie git. Bez pierdolenia. O. Dobra. Jedna płyta jest przygotowano do kręcenia. Jeszcze te C się założy tylko i gitara. Ale to C zaś chcę musiał obrócić, żeby to wkrętami chycić. Dobra, to C najwyżej za chwilę. Idziemy aha, idziemy co wymierzyć? Nic nie wymierzyć. Tam też ktoś czasko. Tak samo jak ja. Kopiuje mnie. Huk. Musimy poobcinać te wkręty, bo tam są przykręcone regały. Także musimy to wszystko poobcinać. Tu jakieś regały są? Chyba nie. Co tu jest? A deska jakoś tu jest. Deska? Regał. Dobra, musimy obciąć tu jakoś plus minus, tak? Jakaś to miało być tutaj łączenie. Spróbuję to wymierzyć. 3,18. 3,18. A tu jest 2,12, czyli 5,30. No i mierzymy 5,30 se tu.
Kraja. Jest 4, 4,20. Jest tu. 4,20. Czyli 1,10 m. 1,10 m jest tu. No, czyli to musimy wyciąć. Tak i tak. Dobra. To tak samo piłą machniemy. Kurwa, do oka mi wpadło. Ja pierdolę. Chuj, to się cało wycięło. O. Jak się cało chcesz wyciąć, to cię wytniemy cało. O. O. Jest. Teraz tam góra jeszcze trzeba. Dobra, wytniemy ta deska. Przykręcimy sobie te wkręty może. Upierdolimy najpierw. Już jest. Tak. W miarę. Ile to zaznaczyłem, to obetniemy tu, bo tu jest jakiś chujowszy kąsek. 1,56 m. 1,56 m. Tu. Kurwa, chujowy przedłużacz. To robi przedłużacz na jedno kurwa gniazdko. Musisz przełączać jak ciula cały czas.
Jeszcze jakaś? Tu. Uciąć. No i kurwa zaś przekładaj. Tam przybrać trzeba. O, jest. Kurwa. Jak? Jakim cudem? 165. 155 jest tu. Nie lubię robić w desce. Nienawidzę. Wolę w metalu grzebać niż kurwa. Deska, deska. No teraz jakoś... Teraz za krótko wyszło. Kurwa.
Dobra. Dobra, bo już słońce zachodzi, po 15 zaraz będzie ciemno. Tak jak godołech, to będzie czyste, będzie wyczyszczone. U góry zostanie też zapiankować. No i teraz przedłużymy ten daszek z tego, co tutaj zostało. Przedłużymy daszek. I zastanawiam się, jak długi. No ale to na równo z płotem go zrobimy. Tutaj na tych dwóch rułach się oprze. Tutaj nie wiem, ile to będzie. 2, 4, 6, około 6,5 metra, coś takiego. No i 2 metry się tutaj poszerzy, czyli ten dach będzie jakaś dotąd. No nie wiem, coś tu postawi się, może się nie postawi, ale i tak to trzeba wykorzystać, bo te blachy zgniją, nic z tego nie będzie, więc taki jest pomysł. Ewentualnie tu można postawić przyczepa na zima. Już myślałem, że potem też można taką kurtyna zrobić, żeby nie zawiewało. No to jest wszystko przyszłościowe. Zostały mi raz, dwa, trzy, cztery, no prawie 5 płyt, no i dwie połówki. Także też to jeszcze można na coś wykorzystać, ale na to już w ogóle nie mam pomysłu. Myślę, jak w środku ocieplać, no to bez sensu, bo się zmniejsza powierzchnia garażu. A tu jednak od tej wiaty już tak nie ciągnie, bo wiecie, no tam jest pomieszczenie, nie? Też z jednej strony zamknięte, więc tam już tak chłód nie przeniko, najbardziej tutaj od zewnątrz. Także no tego już tutaj nie będę dawał tych płyt, nie wiem, co z nimi zrobię. Na razie po prostu ułożę, może kiedyś tam w przyszłości się wykorzysta, może komuś to dam, nie wiem, na razie nie ma pomysłów. W poniedziałek zaczynamy od porządku, od sprzątania tutaj. Musimy posprzątać wszystko to, co tutaj zawadza. Jest tego sporo, te płyty ułożymy na razie tu jedna na drugą, tak tu będą. Chociaż i tak jak tu będę musiał jeździć traktorem, żeby to przyspawać te rurki, te rury, to lepiej było ich dać od razu tam. No to przeniesiemy ich tam, dwie palety się ułoży i damy ich na bok, ta przyczepa się wywiezie. Ona jest do sprzedania, jakby ktoś chciał 10 tysięcy, ktoś za nią dał, to może zabierać. Tam nadstawki są, ogólnie przegląd, wszystko jest. Mi niepotrzebne. Niepotrzebna mi jest ta przyczepa. Jedna nam styknie, taką mało awaryjną. No i jak już będę miał to, ten dach zrobiony, no to dopiero się chytamy przyczepy. No widzicie, cały czas coś wychodzi, cały czas jakieś komplikacje. No, ale co zrobicie? Nic nie zrobicie. Rozsiewacz też musimy schować, też to może w poniedziałek zrobimy. Ogólnie poniedziałek jest tyle rzeczy na poniedziałek zaplanowanych, a czasu jest mało. Na poniedziałek jeszcze jest przygotowane, żeby tutaj zrobić plandeka.
Takŏ plandeka przesuwnŏ wymyśliłech, ale to zrobimy na rurce. No i tutaj ta rurka sie bydzie zaczynać odtąd dotąd. Tu bydzie wygięto tak i tu do kōńca tego słupa. Że ta plandeka pōjdzie odsunōńć aż w to miejsce. Taki jest plan, tak to zrobić. No i też to jest w poniedziałek, to bydymy robić. Wszystko bydymy robić w poniedziałek. Także spokojnie, nie? Dōmy rady. Co to jest? Poniedziałek tylko. Poniedziałek od 7 godziny do godziny której? 13 mam czas. Także spokojnie, wyrobiamy się. Jeszcze będzie czasu, a czasu. Dobra, to tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Ja już kończę, jadę na obiad. Zostaną takie drobnostki. Dobra, trzymcie się. Na razie.